Przez parę dni trwał spokój, ale pewnego dnia został on przerwany.
To czas na ponowną ekspansję. No i super. Pamiętaj widzu, żeby zasubskrybować kanały innych twórców, a jeżeli nie, to przyjdę do ciebie o 300 w nocy.
Babikowaty grosie.
No co ode mnie chcesz, kompadre?
Chcesz tereny za free?
Oczywiście, że tak.
Łap te tereny, zanim się rozmyślę.
Wielkie dzięki, podrubo Alterna.
Będę musiał się do tego przyzwyczaić.
Jestem pewien, że za chwilę pojawi się tu Podlancjum.
Siema.
No i miałem rację.
Teraz czas na ekspansję. Ale jebło uu. Ale jestem duży. Demokratyczny kebabie?
No, słucham cię, Bambiku.
Dasz trochę wojska? Będzie mi ono potrzebne na ekspansję.
No dobra.
Dziękuję. Powstałem. Ale w tutaj pusto. Już czas na zapanowanie nad całą Polską, tylko w tym mi przeszkadza Podlancjum, więc go zaatakuję. Jest i on. Teraz tak leciutko w niego by się nie skapnął. Udało się teraz z całej petardy na niego. Jak śmiałeś. Teraz już po tobie, Grosiku. Dlaczego już nie fikasz, co? Spokojnie, zaraz zacznę znowu. Teraz masz przejebane. Ale pierdolonąłem go w pusty łeb. Zamknij mordę, Podlasie. Zaraz przejmij mi moją stolicę. Ty jesteś bezdusznym potworem. Dziękuję za komplement. O ty jebany. Siema, co ty tutaj robisz? I dlaczego się wtrącasz w nie swoje sprawy? Przynoszę wam nowy rozkład jazdy. Okej. Podlancjum. No co chcesz? Chcesz sojusz? Spoko, bardzo chętnie. Od czasu wojny z Grosem mój kraj to ruina, więc przyda mi się sojusznik. Dobra, skoro mam sojusz, to teraz czas na kolonię.
Chyba na Ładballa czeka niespodzianka. Ciekawe, jak zareaguje na te czarny syf.
Co to jest? Jakieś plemiona na moim Madagaskarze. Nie ma mowy. Co tam jest? O kurwa. Tego czarnego gówna jest więcej.
Wiking mówi bu. Siemanko. Pozdrawiam Bydgoszcz, mamę i psa.